Siemano, z tej strony pomidor2002 i witam was w kolejnym odcinku serii Przygody z Minecraft. A więc przygotowałem sobie już łopatę i zaczynamy kopać cegłę. Będziemy mieli ceglany domek, bo cegła jest bardzo ładna i bardzo mi się ta cegła podoba, bo wiadomo, cegła to jest taki, wtedy to jest taki bardziej realny domek. I o to chodzi, żeby to było najbardziej realne, jakie ma być. Jakie może być. Maksymalnie realne. Były przygody, były wczoraj. Znaczy, no w sensie w zeszłym odcinku. Nie mówię, że to było wczoraj, bo to był nagrywany tego samego dnia odcinek. Oczywiście trzeba tu zalepić dziury niektóre. Nie bójcie się, jak ja będę znowu coś budował, to będę miał tyle tej ziemi, że wszystko uda mi się naprawić i jeszcze mi zostanie. Powiem wam, ten sezon chyba będzie bardziej taki realny, taki nierealny w sensie takie, bardziej takie przygody. I w tym sezonie zrobimy intro. Poproszę mojego kolegę, żeby mi zrobił intro. Zmieni tam tylko, żeby sezon był drugi. Napisał. Więc się nie bójcie. Tak, nareszcie będzie intro, ale nie będzie takie, jak wszyscy mają, tylko ja po prostu nagram to intro, później włączę pauzę. No więc nie bójcie się. Za niedługo jakiś zajmę taki program, który będzie działał. Bo znalazłem taki fajny Bandicam. Pewnie kojarzycie na pewno. Pewnie na pewno. Na pewno kojarzycie, tylko że no głos coś tam mi nie chce działać. Zawsze mógłbym znaleźć jakiś program na montowanie i wtedy bym najpierw osobno by nagrywał sobie głos, osobno to i wtedy bym tylko to złączył. I wtedy byłoby lepiej. Nie wiem, czy was to interesuje, jak ja tutaj kopię glinę. Sobie zrobię domek z cegły. Będzie ładny, taki duży domek. Kiedyś miałem... Powiem wam, jak się zaczęła moja historia z Minecraftem. Jak ja... No, bo nie mam o czym gadać, to tak powiem. Moja historia z Minecraftem zaczęła się, gdy kuzyn no, zaczął oglądać, wiadomo, Junior.
3 siódemki. Znany już jako Zgredzik.pl i różne naprawdę takie różnorodne niki, że ciężko wymienić. Odnalazł tak, tego Minecrafta. My sobie nie mieliśmy za słabo wtedy komputer, żeby w to grać. Ale mieliśmy drugiego kuzyna. Mamy, no cały czas go mamy, który miał dobry komputer i jemu właśnie ściągnęliśmy Minecrafta i bardzo często do niego przychodziliśmy, żeby właśnie sobie w niego grać. Pewnie się trochę głupio czuł, bo my cały czas graliśmy, a on sobie tego gapił się. Wiadomo, ale my nie mieliśmy do tego dostępu, on mógł sobie codziennie wejść. Tak więc później kupiłem nowy komputer. <coughs> Jeszcze nie laptop, komputer. No i grałem. Tamten sezon był nagrywany na tamtym. Jeśli tak będzie dalej, że... Aha, ja chyba wiem, jak to działa. Tamten sezon był nagrywany z tamtym, a ten sezon jest na tym. Kupiłem ostatnio to i wracamy, bo nie mam tu żadnej, nie mam ostatnią pochodnię. A do domu jest no kawałeczek. No dosłownie mały kawałek, ale wiadomo. Nie chcę tutaj w nocy, żebym jakiś był nagle jakiś kliper i co, no i koniec, no. Pierwsza łopata mi się dopiero kończy, ale to powoli idzie. A myślę, że mi starczy na to. I teraz w którą stronę? O. Tam. Tam. O, zombie. Znaczy tam. Znowu się zgubię na takim małym terenie. Dobra, bierzemy mieczyk. Szkoda, że ma tych fajnych dźwięków, że jak wyciągam mieczyk, to jest trz. Ale naprawdę zrobię ten Minecraft na modach. Tylko Junior ma już Minecraft Premium. Jeśli oglądaliście odcinek multiplayer. Oj, zombie. Creeper. Drugi creeper. Jeśli poszłem gdzieś. Serio. Takim czymś się zgubić. Tam. Przecież tutaj mnie creeper ten zabił. O nie, nie mogę biegać. Jest jedzenie. Szybko. Goni mnie. Jest sam.
Przecież tu klip mnie wybuchnął. Ło! O. O nie! <coughs> Oh man, za dużo. O, trochę gliny. Mamy. Machniemy drugi piec. O, i trzeci też. Tylko że ja tego nie mam. Materiału, znaczy węgla. A niech to. Jest nade mną pająk. Przyczekam sobie do dnia. Oj. Będziemy się widzieli w następnym odcinku. Zobaczymy się w następnym odcinku, w tym już będzie. My budowali, zaczynali budować, bo nie chcę, żeby się gapili, jak ja siedzę w domku, a wszystko się przepala. Skomentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cześć i na razie.